Jesteś młodym księdzem, z krótkim stażem.
Jeszcze tak. Tak.
A powiedz mi, czy dopadło cię już pytanie, gdybyś nie był księdzem, byłbyś?
Byłbym pewnie, na pewno mężem, na pewno ojcem. sto procent. Eee, zawodowo myślę, że nauczycielem języka angielskiego, e, związane może z podróżami też. E, Pewnie bym wyjeżdżał co jakiś czas za granicę, może jakiś przewodnik, może jakiś biznes bym otworzył swój. E, gdybym wcześniej miał inne myśli, to pewnie też lekarzem, bo myślałem o medycynie. Miałem takie czasy, ale zrezygnowałem z tego. Ze strony.
To inaczej zapytam. Zdarza ci się wychodzić bez koloratki?
Tak, bywa.
Czy zdarza się, że jesteś podrywany?
<laughs> Dzisiaj też mnie o to pytali. Yy,
No bo to jest dobre pytanie, bo ostatnio widziałem ciebie, jak wracaliście z Katowic, bo byliście gdzieś tam jakąś galerię oglądać.
tak, tak. Tak.
Jechałeś bez koloratki, nawet tam na, napisałem pod, pod tym, pod live'em, dlaczego bez koloratki, tobie tam odpowiedziałeś, ale bardziej mnie interesuje, czy jeżeli ci się zdarza wyjść bez koloratki, to czy dziewczyny próbują cię poderwać?
Mhm. Eee, musiałbym pomyśleć. Wydaje mi się, że na chwilę, odkąd jestem księdzem, nie kojarzę takich sytuacji, bo chyba e, raczej staram się nie stwarzać dogodnych momentów do tego. W sensie, jak jestem bez koloratki, to często jestem albo w jakichś, na przykład na zakupach i robię to szybko.
Aha.
E, jak wychodzę w takie sytuacje, gdzie mógłbym mieć takie okazje, to raczej nie jestem sam wtedy. E, no a albo wychodzę w koloratce, więc dotychczas nie miałem takiej sytuacji oficjalnie. Natomiast dostaję niestety, niestety takie różne głosy, że są jakby, na przykład na Instagramie teraz ludzie wiedzą, z którymi moi widzowie wiedzą, że mogę, że jestem dostępny dla nich przez Instagrama, przez maila, no i dostaję takie wiadomości, które niekoniecznie tyczą, tyczą, tyczą się spraw duchowych, ale bardziej czy można wyjść na kawę, porozmawiać i więc takie
Aha. Rozumiem. Czyli tak można potraktować się dwuznacznie czasami.
tak, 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 dlatego ja bardzo dystansuję, bo wiem, jak to jest ważne, szczególnie w moim wieku.
Czy coś zmieniłbyś w byciu księdzem?
U mnie czy ogólnie?
Ogólnie.
Czy coś zmieniłbym w byciu księdzem?
Bo u siebie to zawsze możesz wszystko zmienić.
Tak.
I wystrój pokoju, i zachowanie, cokolwiek.
Mhm.
Ale ogólnie w byciu księdzem.
Mhm. Eee, w byciu księdzem chyba nie. Wydaje mi się, że wynika to z dwóch rzeczy. Po pierwsze, będąc przez ten trzeci rok już księdzem, nie doświadczam jakichś rzeczy, które by mi jakoś uwierały, mi osobiście w kapłaństwie jako takim.
Mhm.
Po drugie, czuję się zbyt mały w ogóle, żeby nawet o tym myśleć, że ja miałbym cokolwiek zmieniać, no bo kim ja jestem, nie? Żebym e, mógł zmieniać coś w kapłaństwie, w sensie w jakimś byciu księ- księdzem. Natomiast e, są pewne takie rzeczy w takiej praktyce duszpasterstwa na przykład, czyli w życiu księży.
Mhm.
E, wydaje mi się, że księża Często mają za dużo szkoły. Na przykład patrzę to na siebie, mam dwadzieścia sześć godzin szkoły. Dziś, w tym roku tego doświadczam, że chcąc się zaangażować też w duszpasterstwo parafialne i też diecezjalne na poziomie diecezji, jest tego za dużo. E, wynika to z tego, że po prostu nie ma kto uczyć czasami, dlatego też jakby nas o to proszą, bo ja tak to wyszło w tym roku. E, więc żeby mądrzej do tego podejść, ale to jest chyba kwestia księdza, jego decyzji, jego wyborów, bo przecież mogłem też odmówić, e, ale z drugiej strony no chyba nie powinienem, bo była taka potrzeba. E, więc taki podejścia do pewnych praktyk dusz-, duszpasterskich. I druga rzecz, mm, dużo bardziej bym kładł nacisk chyba księżom, patrz, mówię to do siebie, tego jak ważna jest modlitwa. W kółko nam tym mówią, a wydaje mi się, że wciąż za mało. Że modlitwa jest fundamentem naszego życia kapłańskiego.
A co skłoniło do wejścia w media społecznościowe?
<laughs> Gdy chodzi o TikToka, bo to jest główne medium, w którym się angażuję, to było tak. Mam już to wypracowane w głowie, bo już często na to pytanie odpowiadałem. I historia jest no taka może nieoczywista. Mianowicie ja jakoś stroniłem od wejścia w TikToka, bo miałem TikToka wcześniej, w sensie takie konto incognito powiedzmy, w którym widziałem, co tam jest. I na TikToku jest wszystko. I można trafić naprawdę różne rzeczy i nie wiedziałem do końca, czy to będzie dobre. Drugi moment, jakby to było taki, taki background. Potem po, założyłem TikToka szkolnego, bo jestem odpowiedzialny za promocję szkoły, w której pracuję, w Malczewskiej, w Zawierciu. Postanowiłem, że warto, bo młodzież, promocja i tak dalej. I to się okazało w miarę dobrym sukcesem, szczególnie jak taki jeden filmik się wybił, miał trzy miliony wyświetleń. Więc jakby wszedłem trochę w ten świat razem z uczniami, bo to w sumie uczniowie mnie jakoś to wprowadzali. No i potem był moment kulminacyjny, w którym to usłyszałem księdza Piotra Jarosiewicza, którego pozdrawiam, jeśli to ogląda, który powiedział, że miał pytanie, dlaczego on założył TikToka. I on powiedział, że jest odpowiedzialny za młodzież, młodzież jest na TikToku, więc i on jest na TikToku. I odkryłem, że rzeczywiście, no ja z duszpasterstwem młodzieży mam bardzo dużo do czynienia. Nie jestem duszpasterzem młodzieży diecezjalnym, natomiast no, w parafii, w szkole, w, też w różnych wyjazdach i tak dalej, bardzo dużo z tą rzeczywistością działam. No więc warto spróbować, bo skoro można tam być z nimi, bo oni tam są, a nie ma ich gdzie indziej, to może jest to warte, warte świeczki. I e, dlatego wszedłem i okazało się, że było to, była to dobra decyzja, nawet nie tylko dla młodzieży, która tam jest, bo okazuje się, że tam też są ludzie dorośli, którzy też potrzebują rozmowy czy, czy posłuchania Ewangelii.
A myślisz, że jesteś rozpoznawalnym księdzem na ulicy?
E,
Lub gdziekolwiek, jak się pojawisz?
<laughs>
Zdarza już ci się, że ktoś cię pozna, o ksiądz z TikToka?
tak, zdarza się i to jest szczerze zaskakujące, bo tak naprawdę jestem na TikToku około czterech miesięcy, a bardzo często są takie sytuacje, chociażby ostatnie, które miałem w poniedziałek, byłem w urzędzie miasta wyrobić paszport, no to gdy wszedłem po dwóch godzinach kolejki, no to kojarzyły mnie panie, tak sobie żartowałem, że szkoda, że wcześniej mnie nie rozpoznały i nie wpuściły wcześniej. Albo w Katowicach, jak byliśmy z, ze służbą liturgiczną, no to też podeszły dziewczyny prosić o zdjęcie, e, więc zdarza się to. Jest to, raczej jest to miłe, w sensie nie ma to jakichś takich negatywnych konotacji, E, trochę nowe. Z jednej strony nam mówili w seminarium, że ksiądz jest osobą publiczną, więc musimy się liczyć z tym, że nas rozpoznają. I jakby troszeczkę się z, z tym spotykałem na skalę Zawiercia, prawda? Więc tutaj na terenie mojej parafii, jak byłem, nie wiem, w sklepie, no to ktoś tam się ukłonił, szczęść Boże, ja go nie znam, on mnie znał, no taki mini.
Mhm.
A teraz przez tego TikToka, czy właśnie jak na to omę wchodzę, no to bywa tak, że ej, to jest ten, ten ksiądz z TikToka. E, na razie oswajam się z tym, jakoś nie skupiam na tym uwagi, bo to jest po prostu taka akcydentalna rzecz moim zdaniem.
Powrócę do tematu domu. Czy rodzice cię wspierają w byciu księdzem?
<laughs> Wspierają jak najbardziej. Teraz mnie mocno wspierają w tej y, TikTokowej y, posługi, posłudze, powiedzmy. To nawet rozmawiałem z nimi y, teraz przed wywiadem. Y, mamy taką konfę rodzinną na Messengerze, dzwoniliśmy, no i tata się pyta, kiedy będzie live.
Mhm.
Ja już mówię, że dzisiaj był, bo mam wieczór zajęty.
Aha.
On mówi, no i się zdenerwował, że czemu powiadomienia nie przychodzą. On dzwoneczek zaznaczył, żeby mu pisać, kiedy są live. Więc, e, więc moi rodzice jak najbardziej, gdy powiedziałem im o tej decyzji, e, że chcę być księdzem, ja to odebrałem tak, że oni no byli tak w sensie nie do końca zadowoleni, ale to przyjmą. Teraz mówią, na live pisali w komentarzach, że oni wiedzieli i nie byli zaskoczeni, chociaż kłóciłbym się.
Aha.
Natomiast yy, tak, jak najbardziej czuję się przez całe te sześć lat yy, formacji seminaryjnej, teraz trzeci rok kapłaństwa, jak najbardziej yy, na co, co potrzebuję, to, to są do dyspozycji z każdej tak naprawdę strony.
A jaki jest twój wymarzony cel w duszpasterstwie?
Yy, tak.
Bo masz na pewno jakiś. No nie jeden, ale jakiś taki jeden z główniejszych.
To coś... Zrobić to, co zrobił Jan Bosko, w sensie trochę.
Aha.
Jan Bosko, on miał takie zawołanie, da mi anima cetera tolle, czyli daj mi duszę, resztę zabierz, czyli ci ludzie, których stawiał Pan Bóg na jego drodze, żeby oni byli zbawieni.
Mhm.
I może to brzmi jakoś, jakoś tanio, że tak księża gadają, ale naprawdę zależy mi na tym bardzo, by ludzie, których Pan Bóg stawia na mojej drodze, byli szczęśliwi. Ja wiem, że ludzie szczęśliwi, tak na serio szczęśliwi, otrzymują to szczęście od Pana Boga przez relację z Nim i w ten sposób są na drodze do zbawienia. No i mam takie wielkie pragnienie, dla mnie to jest taka taka misja, taki, taki cel na całe życie, bo też wspomnę, też rozmawiając kiedyś na live'ie o tej tematyce, że chciałem robić coś ważnego, dlatego myślałem o byciu lekarzem, bo wiedziałem, że lekarz robi coś ważnego, czy, czy prawnik też robi coś ważnego, no bo w jakiś sposób może pomóc ludziom. A gdy odkryłem Pana Boga i, i uświadomiłem sobie, że to zbawienie jest rzeczą najważniejszą, no to nie ma innej ważniejszej drogi niż kapłaństwo, w której ja walczę o tę duszę. Dlatego też ten cel mi przyświeca. E, to jest, no, taka, to coś, co mi na sercu leży, a tak bardziej przyziemnie, no to, żeby mieć trzystu ministrantów na parafii. Tak przyszedłem, tak powiedziałem. Raczej to nie będzie, ale jest ich około pięćdziesięciu, więc jest dobrze.
A, a gdzie się widzisz za dwadzieścia lat?
dwadzieścia, teraz mam dwadzieścia siedem, czterdzieści siedem lat, matko kochana. Eee, szczerze, w sensie, gdzie ja bym chci-, ja bym pytać, gdzie chcia-, chciałbym być wikariuszem <laughs> jeszcze i gdzie, robić to, co robię, bo kocham robić to, co robię.
Bo podejrzewam, że bycie już proboszczem ograniczy twoje możliwości.
współpracy, że tak powiem, z ludźmi.
Mhm. W sensie rzeczywiście dojdą obowiązki administracyjne, jako będąc proboszczem.
Dokładnie. A znowuż z któregoś, z któregoś live'u słyszałem, że tym jesteś akurat najmniej zainteresowany.
Tak, tak. Właśnie jak sobie z proboszczem rozmawiam, mamy dobrą relację i czasami on opowiada, czy dzieli się swoimi problemami, które nie są, w sensie no jakby uczestniczę w nich, bo jestem wikariuszem tej parafii, ale no jakby to jest jego, jego rzecz, czym, którą się zajmuje, się zna na tym.
Mhm.
No to to jest teraz w tych czasach jeszcze w ogóle ogarnąć te rachunki, ludzie sobie nie zdają sprawy, ja sobie nie zdawałem sprawy. Jak to rzeczy, jak tyle rzeczy trzeba przemyśleć, ogarnąć umowy, przepisać, coś podpisać, tutaj coś zamówić, zrobić to wcześniej. Do tego jest pełno takich rzeczy organizacyjnych życia parafii, już nie mówiąc o konserwacyjnych, remontowych, które cały czas są.
Mhm.
I jeszcze zroz, rozlokować pieniądze na duszpasterstwo. Więc to jest rzecz, która na pewno zajmuje czas, zajmuje głowę, która <laughs> no chciałbym, żeby jak najdłużej się nią nie zajmować, bo jest tyle rzeczy do zrobienia w przestrzeni duszpasterskiej, widzę, jak to zajmuje moje życie, że ciężko jest to połączyć tak, tak na maksa, więc to jest super, że proboszcz zajmuje się też duszpasterstwem i robi też super. Natomiast no ja robię jakby chyba tego więcej, gdy chodzi, no właśnie, takie rzeczy, które widać.
No dobrze, ale z tego, co słyszę, co mówisz, masz bardzo dobrą relację z księdzem proboszczem.
Z proboszczem.
Tak.
Mam super proboszcza, to jest...
Czyli można powiedzieć, że na wiele rzeczy on tobie pozwala, abyś, podejrzewam, że z niektórych rzeczy, które musiałbyś wykonywać, rezygnujesz, a konto, nie wiem, czy swoich live'ów, czy spotkań, czy, czy, czy różnego rodzaju rzeczy, które chcesz zorganizować z młodzieżą.
Tak, tak. Mhm. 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 Tak, to jest... To też...
Wybacza ci, można powiedzieć.
<laughs> Gdy chodzi o takie rzeczy tak stricte TikTokowe, no to ja to robię zawsze w czasie wolnym, czyli live i tak dalej.
Rozumiem.
Natomiast są rzeczywiście takie przestrzenie, które wynikają między innymi z TikToka. Na przykład to, że teraz mam zaproszeń z kilkanaście na rekolekcje wielkopostne. Oczywiście no wszystkich nie wziąłem, no ale pięć rekolekcji mam. No i to się wiąże ze, ze szkołą, ale jakby tutaj, no wiadomo, można urlop bezpłatny sobie w takich sytuacjach wziąć. Natomiast proboszcz, no jest też parafia. I proboszcz ma świadomość tego, właśnie ten proboszcz ma świadomość tego, że duszpasterstwo młodzieży jest naprawdę ważne. I wie, że jestem od tego, dlatego na przykład teraz w sobotę jedziemy na wycieczkę z ministrantami, no to mówi księże jechać. On nie jest tak, że patrzymy w kalendarz, czy, czy coś tam będzie, na przykład on będzie chciał sobie wyjechać, czy urlop sobie wziąć. Nie, księże jechać. Najlepszy przykład był, jak była kolenda.
Mhm.
Zabrali na wikariusze teraz, we wrześniu zostałem sam, mam dość sporą parafię i proboszcz chodzących po kolędzie. Kolenda trwa, trwała miesiąc. W tym czasie były ferie, mieliśmy jako województwo śląskie pierwsi ferie zimowe, no i ja już wcześniej miałem zaplanowane dużo wcześniej dwa wyjazdy w ciągu ferii, dwa tygodnie. Jeden wyjazd diecezjalny, prowadziłem kurs animatora, a drugi wyjazd parafialny z ministrantami. No i dwa tygodnie ferii, nie? Cały czas kolenda.
Mhm.
Proboszcz mówi księże jechać. To jest ważne, żeby tego, żeby teraz nie odpuścić. Pewnie jakiś proboszcz mógł powiedzieć, że księże, no parafia jest najpierw. A on powiedział, że i mogę jechać na te dwa wyjazdy. On chodził wtedy sam i rano, i po południu po kolędzie. A to jest troszkę męczące mimo wszystko, no bo wie, jak to jest ważne, więc proboszcz pod tym kątem naprawdę super.